Ja bym zaryzykował i tam w las ci powiem. Tylko że zamoknę. Dobra. Jeszcze kawałek i pokażę wam, co mamy. Rano mieliśmy jechać, ale pan sąsiad uznał, że na weekend będzie wiercił. Nie szło nawet telewizji oglądać, więc podjęliśmy decyzję, że wyjeżdżamy teraz. Więc pewnie widzimy się za parę godzin gdzieś. Do celu mamy niecałe 350 km, więc z dziadkiem to jest kurwa 15 godzin.
Oj tam.
Słychać morze. To do morza mamy 100 metrów dosłownie. A ja jutro tutaj skoro świt. Co będę robił?
Szukał pierścionka.
Szukał pierdzionków i latarkę mogliśmy zabrać, kurczę.
O, bo to ładnie.
Nie widać nic, ale jesteśmy nad morzem. 6:30. Nie widać mnie jeszcze dobrze, ale już jestem na plaży z wykrywaczem. Słońce pomalutku wstaje. Pierwsze znalezisko. Żuberek. Takie pale mają. Długie to jest. Naprawdę długie. Tutaj spaliśmy na takim parkingu. Po drugiej, aha, tu są te dziwne jakieś coś. Po drugiej stronie ośrodek Mewa. Tutaj też jakiś ośrodek. A tu już wyjście na plażę. Ja już rano byłem, teraz idziemy, bo słoneczko wstało. Idziemy połazić. Szefowa idzie. Wyspana.
Nie zmarznięta.
Niezmarznięta właśnie, bo Webasto sprawdziliśmy tak połowicznie, co prawda, ale grzało jak głupie. Cieplutko, fajnie, szybko się nagrzewało. Pompka mnie wykończyła, będę dzisiaj ją tuningował. Pudełeczko takie mam styropianowe, później wam pokażę. Koleś Michał mi je zrobił.
Podziękuj.
Profeska, dzięki Michał. Już mu dziękowałem SMS-em. Ale wielkie dzięki, bo naprawdę super. I na pewno trochę tą pompkę wyciszy. Chodź. Chodź, bo my przed śniadaniem. Chodź tu. No chodź, poczekaj.
No stój! I co? Aha. Tak mnie przechytrzyłaś. Na pewno samiczka.
Dlaczego? No, o, i wlazł do wody.
<laughs> Wlazłem?
Tak.
Urry. Tu jest meduza, widzicie ją? A tutaj druga, mniejsza. Ta jest tam. Muszelek jest tutaj zatrzęsienie. Jak to nad morzem. Co masz?
Zobacz, jakie są różne.
No, ładne. A my do czego się potrzebujemy? Czy tak
Nie, no tylko chciałam sobie porównać. A jednak.
betonowa jakaś coś? Ale z...
Takie coś, aż żeś się wypowiedział.
No co? To jest jakiś ala molo, tylko w tragicznym stanie, z zakazem wejścia. Ale do tych kutrów i wracamy, tak?
Nie!
Ale już zrobiliśmy z 3 kilometry.
Nieprawda.
Mówię ci. Albo odremontowany, albo nowy. Nie czuć rybami. Zobaczę go jeszcze tu. Ciągniczek też nowy. Tablica przyrządów bardzo skomplikowana. I takim małym kuźwa kajaczkiem na morze. A tu jest drugi, ten już jest starszy. Albo po prostu niewyremontowany. Sieci. Ale też nie czuć rybami. Zaparowane nie będzie. Ten to ma tablicę przyrządów, żadną.
Whatever you say, I won't be listening. Whatever you wish to tell me, it's too late. Whatever you wish, I know I can help you.
Płyną chłopaki. Ciekawe. Podejdziemy, zobaczymy, czy mają ryby.
Tak, poprosimy dwie.
Tam już mają jednego ochotnika. Nam stoi z pół godziny. Ale buja.
O Jezu, nie mogę patrzeć, o matko.
To co dopiero na morzu, jak jest fala, nie?
No cóż, na śniadanko będzie kiełbaska. Ale to teraz się rzuć na niego.
To mięsko by było przed.
Parówka i kiełbacha. Nie będzie ani ryby, ani ptaszyska.
Bo po prostu piasek na plaży polskiej jest po prostu niesamowity. Nie kamienie chorwackie, tylko piasek.
Tu z wykrywaczem mógłbym się z deka pomylić. Łaził i kopał.
Super!
Tu panowie nie mają zajęcia.
Super!
No dobra, a gdzie są te jeże?
No to trzeba się tam wbić w jakąś kopę taką. Chodź wygrzebiemy jakiegoś.
Kto go będzie skubał i smażył?
Jak Kubą smażu, będziemy hodować.
No. Mhm. Zrobiliśmy już milion kilometrów do sklepu. To już chyba z czwarty po drodze. Ale wszystkie zamknięte. Wszyscy zapraszają za rok. Udało się, ale patrzcie tu. Tu jest pani ekspedientka. Widzisz?
Nie, będę brała na pewno.
Pewnie kable od lampy. Wiesz?
Kochanie, ty wyglądasz jak smerf.
Czemu?
Taki niebieski. No to odsuń się od tej lampy, skoro tam <laughs> może być kabel.
Ja dopiero jadłem, więc...
Nie chcesz się podłączyć?
Nie. Nie działa, że tutaj leżą i gubią pieniądze.
Bo nie leżą tu.
A gdzie?
Tam.
No po prostu sygnał za sygnałem.
No bo mówicie, że my jesteśmy na końcu świata, to trzeba szukać przy miejscowościach, a nie przy lesie.
Jesteśmy w miejscowości.
Nie jesteśmy już w miejscowości.
Przerwa w poszukiwaniach, bo już mam pełne kieszenie dolarów i euro. I złota.
A ja tu mam pająka.
Rzeczka.
Misiek!
Co?
Pająk!
To co?
On idzie do mnie.
Ja puszczę tego. Puszczę drona, zobaczymy, jak ta rzeka idzie, dobra? Długo będziesz z tym pająkiem?
Ja tu walczę o chleb. Szukam. O. Wstawaj! Idziemy dalej.
Czekam.
Na co?
Na ciebie.
<laughs> Ja chodzę jak ten cymbał nad morzem ze szpadlem. Znaczy nad morzem. Przyjechaliśmy nad morze, a chodzimy nad rzeką. Mamy te... Tak, tak, właśnie widzę. Zabawy. Popsuj moją łopatkę. Ja se zajęcie znalazłem. A ci łupią tam. Dobra, teraz tak. Idziemy. Czekajcie. Idziemy 2 km brzegiem do opuszczonego ośrodka. Jesteśmy blisko, nie będziemy ruszali w tamtą stronę kampera. Znaczy ja idę, a ona rzuca. Do ośrodka, w którym ja już byłem, ale zobaczymy, w jakim jest stanie, wejdziemy do środka. No na pewno fajnie. Ale mamy 2 km iścia.
Brawo!
Jestem na terenie ośrodka. Tam w dali słychać maszyny, widać gruzy. Czyli kolejne miejsce, które nagrałem, idzie całkowicie w zapomnienie, ale podejdziemy tam, zobaczymy, czy został ten duży główny budynek. Nie widzę go co prawda, więc chyba już jest po nim. No tak jak myślałem, słuchajcie, nie ma już tego ośrodka. Tam tylko w dali zostało parę domków, które nagrywałem. A to jest gruzowisko po tym dużym budynku. Teraz wam puszczam materiał sprzed mniej więcej roku, jak tutaj byłem. Tak on wyglądał. A teraz wygląda tak. Tak to wygląda, słuchajcie. Wtedy chyba tutaj, w tym miejscu wchodziłem do budynku. Tak mi się coś wydaje. No to tak wygląda ten budynek. Tak, tędy wchodziłem, tu taki był ganek i tu olbrzymi budynek taki w kształcie litery C. Chłopaki się szykują do kolejnej belki. Zobaczcie, jakie to jest wysokie. Nie wiem, czy stąd ja to widzę, nie wiem, czy wy. Ale daje. Jego słychać 3 km stąd.
Keep your head on tight. Unknown brain and mind me, baby, let's do it.
Yo, it's a war zone, homie.
Jesteśmy w miejscowości Otok? Czy jakoś tak? Monika wynalazła ruiny pałacu, ale spory. Duży. Duże bydle. Ale miejsce jest dziwne. Dookoła jakieś...
W środku niczego.
W środku niczego, wiocha jakaś. Ale był byczy.
O, ślicz.
Tam jeszcze widać jakieś takie te rzeźby. Naprawdę spory. Zaraz puścimy sprzęta, ale skąd? No, a gdzie jest ta ryba?
Wygrzeb tam spod kapusty.
Jesteśmy w...
Chacie rybaka.
Oj.
Dziękuję bardzo.
No, dziękuję.
Smacznego.
Dziękuję.
Ale dostałeś. Zwierzę.
Smacznego. Smażalnia ryb z tradycją. Ja wiem, czy z taką tradycją, to tak jak u nas, zobacz. A to co za dziwadło?
Nie wiem.
No to w dnie tym robią.
Mhm. Do regulacji chyba. <laughs> Zobacz, jakieś okularki się powiesiły.
Aha. Widzicie okularki?
A gdzie reszta?
Nurka nie ma, okularki zostały tylko. Powiedziałbym coś, ale nie powiem. A on jedzie prosto czy skręca? Skręca. Ktoś tam jedzie? Jadą. Western. Ja na początku przeczytałem weteran. Biorę się za wyciszenie tej pompki. Miałem wam pokazać pudełko, jakie zrobił mi Michał.
To jest tak i do tego jest przykrywka normalnie. Pełen profesjonalizm. I to pójdzie tak, pompka pójdzie do środka. Osłona zamontowana. Pompa w środku. Tak to wygląda. Teraz jeszcze ją zamkniemy. Michaś nawet tutaj dał klej. Znaczy taśmę klejącą. Jest ciszej na pewno. Zobaczyć, czy zachód słońca widać, ale niebo zachmurzone. A tu proszę. Cześć. Chodź. No co? Taka Miki jesteś, tylko mniejsza.
Yeah, I'm not gonna lie to you kids, it's a fucking jungle out there.
No chodź.
Keep your head on tight, unknown brain and mind me, baby, let's do it.
Masz tu sznurek.
Y'all see me flying, never drop down, smoking high, am I am not round, I'm not round, no denying what I got now, keep an eye out, keep it locked down, locked down, see me flying, never drop down, smoking high, am I am not round, I'm not round, no denying what I got now, keep an eye out, keep it locked down, locked down. You're too strong, wanna battle with the beast, bring a few on, the commander and the chief for my crew on, bullets rattling and whistle at you too.
8:17, sobota. Niebo zachmurzone. Nie wychodzimy na razie. Oglądamy program o boczku.
Żałujcie, że nie oglądaliście o kasztanach.
A, no wcześniej był program o kasztanach. Pan się prawie nie posikał, no jak opowiadał o kasztanach. Kończymy śniadanko. A tu nagle wrócił gość od kasztanów.
Który o tej porze roku sprawia wrażenie no po prostu magicznego i wyjątkowego.
Posłuchajcie go.
Pięknie się wybarwia, ale przede wszystkim jest cenioną rośliną, która żyje z nami blisko 4000 lat.
Szlakiem latarni morskich. Nie chorze. No one tak wyglądają. No faktycznie ta jest taka ładna. Kikut jest najlepszy.
<laughs> Tylko kikut.
Kikut. Ta też jest ładna.
Mhm.
Trzęsacz. Zaparkowaliśmy, to już stąd nie widać, zaparkowaliśmy w miejscu, w którym nie wiemy, czy możemy parkować, ale idziemy zobaczyć ruiny zamku. Znaczy ścianę jedną. No tu coś żyje.
Ludzie są.
No ludzie są. To jest ten zamek.
To właśnie on.
Ale plaża ładna.
Plaża ładna, szeroka.
Mhm. Morze spokojne.
No ale co z tego, jak kurczę nie ma pogody, bo niebo jest wypasione. Chcesz jakiś?
Nie.
Zielony. Mamy to gdzieś zabrać i gdzieś dać.
Ale śliczny. A, czyli trzeba znaleźć kamyczki.
No.
Taką stronę. Dodaj foto. I podaj dalej.
Wiesz? Kamyczki.
Gdzieś trzeba zostawić go.
Gdzie?
No właśnie nie wiem, gdzieś w innej podróży.
No to musi mu trochę już stać. Jak takie coś się porobiło. No i to już... Muszę jeszcze raz. Bo chyba nie nagrałem.
Pan tak nagrywa, jak ja ostatnio kawę sobie zrobiłam.
Że co, że nie...
Rąbnęłam czajnik, zakręciłam się, zalałam, dolałam. Mówię, kurde, co to takie zimne? Nawet nie włączyłam wody, żeby się zagotowała, nie?
A. Leszcz z morza?
To jest, pani co, ryba szlachetna bałtycka.
Flądra.
Ona jest smakowo troszkę inna jak flądra, bo jest bardziej sprężysta, nie jest tak tłusta i delikatna.
Która?
Ta dziwna.
Turbot. To jest król Bałtyku.
Ten?
Pierwszy słyszę.
Mhm.
Już?
Ta. Co?
No chodź, bo jeszcze...
Wyłączył pan?
No, jakaś
Ta nie, jest włączona.
któraś wyskoczy i będziesz miał. Do widzenia.
Do widzenia. Uwaga, obracam.
<laughs> Stefanek na wojnę się.
Nie mówię, że wejdę,
On tu chce wleść. Popatrzcie. <laughs>
ale spróbuję. Tylko te krzaczory
O, o, o.
mnie potegują, nie?
Kopytka odsłonił. <laughs> A tam są pokrzywy. Nie, ja to muszę zobaczyć.
Na razie jest ok. Nie ma jakiegoś bagna, chociaż czuję już coraz bardziej miękko. Już dość... Uuu. Dobra. Idę, idę, idę. Buty już mam mokre. Pfu. Ujopił. Dobra. Dobra, jestem na statku. Jestem na górze. Widok piękny, zresztą z drona będziecie widzieli. Idę jeszcze pod podkład. Dobra. Teraz jakoś tu. Dobra. No i gicio. Uwaga na pokrzywy. Robi wrażenie naprawdę. Do następnej atrakcji jedziemy taką drogą. Winowajca. Nie, nie jest źle. Te tutaj 60 metrów. To jest już od 10 minut. Czemu on służył?
Saperzy się uczyli.
Saperzy się uczyli. Duże to było. Teraz to widać.
Wielkie halo.
No, no ale zaliczony.
Być może tego nie widać, ale tu jest bardzo pod górkę na jedno koło i średnio równo. Jak dla mnie fizycznie przejazd kamperem, no, może być ciężko. Jego to bawi. Jedź, jedź. Popatrzcie, jak kamper wygląda. I na zaklinę. Misiu, ja nie patrzę.
Jedzie. Zaraz będziemy przejeżdżali pod Eską szczecińską, szczecińskim odcinkiem. Gdzieś tu było jeszcze przechlapane, nie?
Aha.
Gdzie?
Tam. Przed nią.
Kamera tego i tak nie oddaje, jak to jest krzywo.
Już?
Tak, tutaj mamy już. No i widzisz. Wyjechaliśmy.